Rajdy Sieradzkiego Szwędaczka od zawsze cieszyły się popularnością. W minioną sobotę wzięło w nim udział około 380 uczestników w dwóch grupach, rowerowej i pieszej. Trasa rajdu wiodła z miejscowości Warta przez wieś Glinno, Pierzchnią Górę do ośrodka wypoczynkowego Sieradz Ruda. W czasie wędrówki uczniowie poznali walory turystyczne i przyrodnicze okolic Sieradza.
To jest kontynuacja rajdu, który był zapoczątkowany w 1975 roku przez nieistniejące już koło PTTK przy Scirze. Także jest to, sumując, 39. rajd, a w przyszłym roku będziemy obchodzili 40. rocznicę powołania tego rajdu i uczestnictwa młodzieży i ludzi dorosłych w tym rajdzie.
Piechota, ta szara piechota, maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Zakończenie wędrówki miało miejsce na terenie ośrodka sportu i rekreacji w miejscowości Ruda. Tam też odbyły się konkursy z zakresu wiedzy o trasie rajdu i walkach nad Wartą w 1939 roku. Podczas krótkich postojów uczestnicy mogli się wykazać umiejętnościami wokalnymi, śpiewając pieśni patriotyczne. W Rudzie na uczestników czekał poczęstunek, a najlepszym wręczono nagrody.
Żołnierz drogą maszerował, nad serduszkiem się użalił, więc je do plecaka schował i pomaszerował dalej. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może właśnie jest wrost serce, zakochane twoje serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno.